Dzień dobry Państwu. Jak zapewne Państwo już wiedzą, nasza redakcja przywróciła tradycję przyznawania srebrnych kluczyków, kluczyków dla najsympatyczniejszego i najpopularniejszego aktora województwa jeleniogórskiego. Rozpisaliśmy plebiscyt, wyniki już zapewne Państwo też znają. Wygrał pan Dariusz Bereski oraz pan Ryszard Wojnarowski. Dodatkowo dziennikarze jeleniogórscy przyznali stalowy wytrych i zostali nim uhonorowani państwo Jadwiga i Tadeusz Kutowie. Państwo Kutowie, jak wiedzą zapewne wszyscy, prowadzą teatr nasz z Michałowic. O tym, o samej ceremonii przyznawania srebrnych kluczyków w obchodach Międzynarodowego Dnia Teatru przeczytają Państwo w najnowszym numerze Nowin Jeleniogórskich. A co poza tym? Afera czy konkurencja, czyli telekomunikacja kontra Silesia. Janusz Rozlał stawia pytanie w swoim artykule, czy niedoinwestowanie w zakresie telekomunikacji województwa jeleniogórskiego jest przypadkowe, czy celową grą związaną z czerpaniem późniejszych znacznych korzyści ze sprzedawaniem abonamentów telefonicznych przez prywatną spółkę. Henryk Stobiecki, zajmujący się sportem, tym razem pojechał do Świerzawy, do tamtejszej Pogoni Świerzawskiej, klubu grającego w lidze okręgowej. Zespół robi znaczne postępy, jest szansa, ażeby zakwalifikował się do ligi międzyokręgowej. Wszyscy mają nadzieję, że później również do trzeciej, do drugiej ligi piłkarskiej. I jak udało się pozyskać byłych zawodników pierwszoligowych, jaka panuje atmosfera w klubie, to wszystko znajdą Państwo w reportażu Ekstraklasa w Świerzawie. Dodatkowo Bogusław Gomzar podążył tropem swojego dawnego artykułu odnośnie pożaru pałacu w Płoninie. Co przyniosło dochodzenie w sprawie pożaru w Płoninie? O tym również przeczytają Państwo w nowinach. Poza tym, czy Jeleniogórskie jest zagłębiem krwi? Co to jest Ananga Marga, czyli ścieżka szczęścia? Oraz jakie są wątpliwości w kwestii podziału naszego województwa na powiaty? Zapraszam serdecznie do lektury.